Hej! Jeżeli chcecie, żeby to miejsce nabrało nowego wyrazu, było zupełnie nową biblioteką, taką, której ta szkoła nie miała od pięćdziesięciu albo i sześćdziesięciu lat, to
Koniecznie wpłaćcie pieniądze na Stowarzyszenie Absolwentów i Sympatyków Pierwszego Liceum. Każda kwota się liczy, ale uwaga, jeżeli chcecie mieć tutaj swój regał, to wpłacajcie tysiąc złotych.
na regał z dopiskiem e, imienia i nazwiska i że jest to specjalna kwota właśnie na taką małą tabliczkę na tej wysokości.
I teraz uwaga, tych regałów wiecie, ile jest potrzebnych? Tylko dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery. To jest tyle z wami
Ale, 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 ale nie czekamy roku. Działamy i załatwiamy temat w miesiąc.
do tego, aby młodzi ludzie, młode koninianki, młodzi koninianie mieli gdzie wypożyczać książki w godnych i nowych warunkach.
Ale nie tylko mówimy o młodzieży z Konina, bo przecież cały powiat tutaj chodzi.
Tak, pamiętajcie, że książki rozwijają, książki nie tyle uczą, ale wzbogacają nasz język, wzbogacają nasz sposób myślenia. I jak powiedział jeden z dziejowych pisarzy, kto czyta książki, żyje podwójnie. Ale żeby móc żyć podwójnie i móc je czytać, potrzebujemy fajnej, przyjaznej przestrzeni z nowymi regałami.
Anxiety, take it off of me. Somebody's watching me. It's my anxiety.